Cześć drodzy widzowie, Artur Gwóźdź dzisiaj moim rozmówcą. Cześć Artur.
Witam serdecznie, witam Was.
No i od czego by tu zacząć? Może od K S W w Radomiu?
Proszę cię bardzo, pewnie.
Co na temat tej gali? Ilu twoich zawodników tam zawalczy?
Yy, no co, no fajna gala się nam szykuje. Przede wszystkim, no tak jak już e, rozmawialiśmy, no Michał Pietrzak. Yy, walka, która miała być tak naprawdę walką z Szamilem Musajewem i rewanżem za ich remis w Łodzi. Yy, no z uwagi na całą sytuację, która słusznie zostało po prostu jako obywatel rosyjski w, wycięty z tej gali, no to wchodzi Tomek Romanowski. I uważam, że to jest też świetne zastępstwo, bo dwa, że zupełnie inne style, ale też chłopak, który jest mocno zajadły, charakterny, bije się, nie unika walki i dąży do zwycięstwa, więc nie mamy zamiany na słabszego zawodnika, mamy zamianę na zawodnika, który jest zupełnie inny stylistycznie, ale też który jest dużym zagrożeniem. No i też rankingowo nie wygląda źle, więc tutaj akurat dla Michała to jest też dodatkowy motywator do tego, żeby być tym w rankingu tym numer jeden. No i podejrzewam, że po tej walce no to też tak to, tak to będzie.
Jakby zostając chwilę przy, przy Michale Pietrzaku, tutaj rozmawialiśmy, że właśnie Adrian Bartosiński jest, jak go nazwałeś, Artnox Cannibal. No i słuchaj, gdzieś tam walka Adriana z Michałem Pietrzakiem też się gdzieś rysuje, no bo nie oszukujmy się, wydaje mi się, że jeśli Roberto Soldić w K S W nie zostanie, a jest duża szansa, że nie zostanie, a nawet gdy zostanie, to może zwakuje siedem siedem, zostanie z osiem cztery, bo to też nie wiadomo na ten moment. No to mamy Adriana, który jest po wygraniu z Andrzejem, po wygranej z Andrzejem na pewno pretendentem, no i wydaje się, że drugim pretendentem byłby wygrany z walki Pietrzak kontra Romanowski.
No tak to się rysuje, tak? Także dobrze to czujesz i dobrze to wiesz. No przede wszystkim wiesz, no mistrzem dwóch kategorii wagowych jest Roberto Soldić i tej kategorii, o której mówimy, czyli kategorii siedemdziesiąt siedem. No i co? No i wszystko zależy, co, jak zadecyduje. Jeżeli nie zostanie, no to yy, wiesz, ja już po- powiedziałem wcześniej i też już mówię teraz, yy, że walka Adrian Bartosiński i jeżeli Michał Pietrzak wygra walkę, no to będzie takie zestawienie już musowe, no ale to zestawienie, żeby nie przeżywał tego w żaden sposób, znaczy będę przeżywał, tylko żeby to było, miało sens, jeśli chodzi o Artnoxa, to niech to będzie walka o pas. I tak, tak sobie to gdzieś tam wymarzyłem i jeżeli tak ma ta historia zatoczyć koło i ta historia ma się zbudować, to niech oni o coś walczą, tak? No bo nie chcesz pojedynków, które będą rankingowe, no bo Wiesz, nie chcę, no, nie chcę takich pojedynków, ale one są koleją rzeczy, bo jeżeli w, w K S W mam czterech zawodników w tej kategorii wagowej, którzy tak naprawdę są w czubie tabeli, no to wiesz, no nie, nie jestem w stanie od tego uniknąć, nie? No bo jeżeli któryś z nich chce być mistrzem, to muszą się ze sobą bić, tak?
Możesz, możesz tego uniknąć, musisz jednego zwolnić.
No mogę zwolnić albo go zamienić, to, to, to wiesz, to jest pewne, a wiesz, no ale z drugiej strony, no wiesz, no, no po to, po to byli, nie? Po to byli budowani, po to są. I tak jak było w przypadku walki Andrzeja z, z Adrianem, miał wygrać lepszy i tego dnia wygrał Adrian, no to tak samo tutaj, jeżeli dojdzie, no to też chciałbym, żeby była teraz na, w cudzysłowie, na takim rankingu i na, na, na szali ten pas. Jeżeli będzie na szali pas K S W, no to wtedy wiesz, super, no bo jeden z nich zdobędzie ten pas i to będzie opcja, którą będzie trzeba utrzymać. I bardzo możliwe, że to będzie taka sytuacja, że Roberto zostając może też zwakować pas siedemdziesiąt siedem, bo pewnie lepiej i dla mnie lepiej on wygląda w osiemdziesiąt cztery kilogramy i tutaj jest dla niego będzie taka sytuacja. A może też będzie taka sytuacja, że będą mieli inny plan i będą się chcieli pokusić o kolejny pas, który jest w kategorii dziewięćdziesiąt trzy kilo. Wiesz, to jest wszystko zależne, co zadecyduje i czy on zostanie w K S W.
Ale już o walce Bartosiński Grzebyk mówiło się, że ona odbędzie się tylko o pas. Albo przynajmniej, że będzie już yy, właśnie o, albo interim, albo, albo przynajmniej o wyłonienie pretendenta.
Wiesz co,
Pamiętam, że tak było.
wiesz co, były takie rozmowy, bo to była też inna sytuacja, bo wtedy wiesz, była jeszcze ta walka Szamila z, z Michałem i to był remis i, i tutaj miała być taka sytuacja. Tutaj nigdy ona nie była mówiona, że ona będzie walką o pas, ona miała być eliminatorem do pasa, no bo to była taka, wiesz, pamiętasz, taka sytuacja, że Szamil był w Pietrzusie w październiku, miał wygrać jeden i potem Adrian miał być z Andrzejem w listopadzie. Dokładnie. I to było tego. I to było, wiesz, kolej rzeczy. Potem się to jednak wydłużyło w czasie, bo gala listopadowa została odwołana, e, potem przyszedł ten styczeń, potem luty i tak dalej i w lutym odbyło się do tego pojedynku, a teraz już nie mamy zestawienia Szamil Pietruś, tylko mamy Tomek i no i, no i wiesz, mamy kolejną taką, można powiedzieć, drabinkę, którą trzeba ułożyć, no i wiesz, oby było tak, że będzie to walka, ale ten pas zostanie w Artnoxie.
No, jest na to szansa. Pięciolecie niedługo w ogóle pracy artystycznej, że tak powiem. <laughs>
Występów artystycznych na, na właśnie na scenie M M A i tak dalej. Tak, tak, no wiesz co, ta historia rozpoczęła się pięć lat temu i to pierwszym moim takim zawodnikiem, który już, można powiedzieć, jako menadżer, bo jako trener wtedy już go przygotowywałem już wcześniej, bo byłem go przygotowywałem do Akopa Szostaka, do Tomka Czerwińskiego, a potem to ta sławna, sławny Stadion Narodowy i tak naprawdę zacząłem tą swoją przygodę od Stadionu Narodowego jako i też trener Tyberiusza Kowalczyka. To też tam byłem, brałem tą rolę menadżera i układałem ten pierwszy kontrakt z K S W i tak naprawdę z Fenem miałem tam jakieś możliwości, bo on tam walczył Tybek, ale jako kontrakt było, to była pierwszy kontrakt, to był Tyberiusz Kowalczyk, no i tak w kwietniu mamy pięciolecie.
No i jak ta sytuacja się zmieniła od tego jednego Tyberiusza do obecnie ilu artnoksiaków, nie?
No wiesz co, no sytuacja się zmieniła tak, że no dzisiaj mamy ponad pięćdziesięciu pięćdziesięciu sześciu zawodników i zawodniczki, no bo nie zapominajmy, Anita Bekus, Olga Michalska i to są takie perełki, jeśli chodzi o tą opcję, no ale też wiesz, ja też mówiąc o zawodnikach tego, to nie mówimy też stricte o zawodnikach M M A, ale też mamy zawodników kickboxingu, takich jak Dominik Zadora, takich jak Łukasz Radosz, który jest mistrzem świata w, w tajskim boksie, jest też Michał Królik, Matrix, który też jest fenomenalnym zawodnikiem, także to też tam się rozkłada. Dawid Żółtaszek, który teraz bił się na Gromdzie, a wcześniej był też bardzo dobrym, znakomitym kickbokserem w wagi ciężkiej. Czyli też to się tak rozwiło na te sporty walki, które są, no przede wszystkim M M A, ale tak jak mówisz, zaczynałem od jednego zawodnika w K S W, a dzisiaj mam ich już chyba piętnastu czy dwunastu w K S W, a tak naprawdę i w F E N, i w Babilonie, a do tego też dochodzi ta perełka, która mam nadzieję, że nie zadebiutuje, to jest też Łukasz Brzeski, który go budowałem od dzieciaka, czyli tak naprawdę od chłopaka, zresztą większość tych chłopaków u mnie w Artnoxie to jest tak, że widzisz, przeszli ze mną tą drogę i może w tym na te pięciolecie, e, Łukasz właśnie tak jak mówisz, może na te pięciolecie on zadebiutuje na U F C, bym bardzo tego chciał w tym roku, do tego prawdopodobnie dojdzie, no ale też właśnie będzie ten pas tego Artnoxa, któryś z nich, no bo tak jak rozmawiamy, mówimy tutaj, wiesz, i czy Adrian, czy Michał Pietrzak, do tego jeszcze jedna perełka, która jest niedługo, niedawno zakontraktowana, Jakub Wikłacz, który też e, będzie e, pewnie miał szansę walki o pas, no i Sebek Rajewski, który jest typowym pretendentem w kategorii siedemdziesiąt kilogramów.
No właśnie, bo to jest w ogóle, to jest w ogóle jazda niesamowita, jeśli chodzi o Sebastiana Rajewskiego, bo on ma teraz tak fajne walki przed sobą, w sensie, wiesz, walka stylistycznie z Marianem mega, ale walka Sebka Rajewskiego z Saladinem Parnasse stylistycznie, to by było naprawdę, wiesz, ja myślałem, że zestawienie Mariana z, z Parnasse jest przekozackim zestawieniem, ale na ostatnim K S W Sebastian mnie właśnie z tego powodu całkowicie wyleczył.
Wyleczył, wyleczył cię.
Mówi, słuchaj, jaki Marian? Ja z Parnasem. To było podczas wywiadu, wiesz, ja no. Mówię, ty, rzeczywiście, przecież to by była taka stójka, kopnięcia, wszystko. Marian jednak tą stójkę ma bardziej zachowawczą, bardziej bokserską. U Sebka i Parnasa to po prostu wszystko fruwało w powietrzu, mam wrażenie.
I masz rację, no wiesz, no przede wszystkim, wiesz, oni są wirtuozami tej stójki. Jeden i drugi może zaskoczyć jakąś kurwa kombinacją niesamowitą, e, obrotówkami, wiesz, e, akcjami z nieszablonowych pozycji i tak dalej, i tak dalej. I to na pewno ten pojedynek jest bardzo ciekawy. No ale Jaro, super fajnie, takie zestawienie by było piękne i było walką o pas. Ale ma przed sobą Saladin Rutka, który napsuje mu krwi. Powiem ci, że wcale ja mówię, że Daniel, ja uważam, że Daniel wygra. A z drugiej strony Sebek, jeżeli dostanie szansę pas, ma Mariana Ziółkowskiego, z którym też będzie musiał się napracować, żeby Mariana oszukać, bo nie zapominajmy, że ja Mariana bardzo cenię, bo Marian zrobił ogromny progres i Marian się rozwija z, z każdą kolejną walką i wiesz, i naprawdę tutaj e, będą wielkie szachy w stójce, a Jak są, zaczynają się, zapowiadają się szachy w stójce, to może się skończyć to gdzieś indziej. Dlatego, wiesz, Sebastian też mi się świetnie rozwija. Sebastian, jak wiesz, jak dzisiaj rozmawialiśmy w dwójkę o tym, że tak naprawdę zaczynałem z nim współpracować, jak miał rekord trzy cztery. I e, były dwie porażki jeszcze, bo przecież była walka z Sobiechem, który przegrał przez ten, potem taka świetna walka, już lepsza walka z Kasprem Formelą. No i potem zaczęło się, nie? On z każdą walką rósł, nokautował tym high kickiem, tak dalej, tak dalej, na Babilonie wygrywa mi. I potem przychodzi ten wypadek przy pracy, który tak nazywamy Felipe Page. E, potem wyszła też ta sytuacja, że on miał kowida, e, też ten organizm tam gdzieś tam, można powiedzieć, rzuciliśmy też to na to i tak dalej. No potem pasmo zwycięstw w kategorii siedemdziesiąt kilo. No i czekamy na decyzję K S W, żeby dostać tą walkę o pas z Marianem Ziółkowskim. No i to będzie zwieńczenie takiej drogi do tego i miejmy nadzieję, że z sukcesem i to będzie nowy mistrz kategorii siedemdziesiąt.
Co z Andrzejem Grzebykiem, bo no nie ma co ukrywać, że z Andrzejem macie bardzo bliski kontakt, bardzo bliskie relacje, jak w ogóle on się czuje po tej przegranej z Adrianem, jak w ogóle ty się odnajdujesz w swojej grupie menedżerskiej po znowu no bratobójczej walce, w której jeden z twoich podopiecznych, wiesz, wyposzybował w górę, a drugi zrobił no duży krok w tył.
No dokładnie i to jest to, jest to, z czym sobie nie radzę, w cudzysłowie, tak wiesz, mentalnie, no bo wiesz, ja lubię mieć naprzeciwko siebie menadżera obcego, albo nawet, wiesz, pojedynki z jakimikolwiek menadżerami, którzy gdzieś tam mają te swoje teamy i tak dalej, albo zestawienia teamów, czy nawet klubów i tak dalej, bo to jest fajne. Wtedy wiem, że się skupiam, wtedy jestem pełnymi emocjami. Bardzo często, jak widzisz, jestem też w narożnikach zawodników, albo z tyłu, albo u niego w tym narożniku, bo też żyję. Też czasami podpowiem coś dobrego z uwagi na to, że e, gdzieś tam nie jest mi to obce. No i co? No i tu mamy sytuację, gdzie tak, wygrywa jeden, przegrywa drugi. A ani się nie będziesz cieszył, bo wygrywa jeden, żeby ci nie zarzucili, że jesteś stronniczy i tak dalej, ani nie będziesz płakał, że przegrywa ten drugi. Trzeba się tak w tej sytuacji odnaleźć i z jednym i drugim rozmawiamy na ten temat, że nie wyjdę do jednego ani do drugiego narożnika, wyprowadziłem ich na tego, zmieniałem tylko koszulki i się jeszcze tego, i teraz też tak było, wiesz, zmieniłem te koszulki, usiadłem sobie z boku i tak naprawdę, wiesz, było mi yy, tak, wiesz, yy, nawet nie umiem powiedzieć, jakie ja miałem odczucie wtedy, bo ja tego nie miałem. Zawsze mam, wiesz, euforię, kurwa, wiesz, jak wygrywam, jest super fajnie tego, jak przegrywam, no kurwa, smutek, wkurwienie i tak dalej, i tak dalej. A tutaj, kurczę, ani nie było tego, ani nie było tego, nie? No i tylko, wiesz, z jednym, z drugim, potem e, tego widziałem uśmiechniętego, siedzieliśmy w lobby hotelowym i wiesz, i zadowolony latał tego, patrzę, schodzi ten z drugi z góry, smutny i kurczę, i wiesz, i, i jak teraz to się tego, nie? To rozmawiałem z jednym, wiesz co, Andrzej tak, Andrzej, ja jestem już po rozmowie e, dłuższej, będę jechał, będziemy się spotykać, żeby tam zaplanować jakiś jeszcze jego dalszą, w cudzysłowie, czy tam jego dalsze kariery, mamy tam jakieś chęć zmiany pewnych rzeczy. Na pewno to jest dla niego ciężka sytuacja, tak? Do tego, wiesz, jest, też będzie się odnajdywał niedługo w nowej roli, bo będzie ojcem, to też pewnie wniosło tam jakieś jego opcje, też przez moment była zmiana e, trenerów i tak dalej, e, przeniósł, kiedyś jeździł cały czas do Tarnowa, teraz to przeniósł do Rzeszowa i w Rzeszowie też tego, te pewne zmiany gdzieś tam mu ewoluowały i gdzieś widać ewidentnie, że to nie jest takie spójne, jak powinno być. Trzeba zrobić zmiany, no ale wiesz, Andrzej jest silny, wiesz. Taka kontuzja, jaką on miał, pokazała, że wiesz, że wrócił, wrócił w dobrym stylu, pokonując przeciwnika. Teraz, wiesz, przyszła porażka, kiedyś ta porażka musiała przyjść. Teraz zobaczymy, czy jest to prawdziwy mistrz i wróci po porażce, zaweźmie się i będzie chciał udowodnić, że to był tylko wypadek przy pracy i sięgnąć jeszcze po tego, po ten pas kategorii siedemdziesiąt siedem, a ja jako menadżer będę chciał mu w tym pomóc.
Anita Bekus nie chciała nam powiedzieć, kiedy walczy.
No bo tak naprawdę nie wiemy. Nie, no gdzieś tam jest coś zaplanowane, no, no, no w najbliższych miesiącach i to taki w tym półroczu. Miejmy nadzieję, że e, będzie to fajna przeciwniczka. Tam mniej więcej e, rozmawiałem już z K S W o jakichś e, dwóch, e, jakby to powiedzieć, dwóch dziewczynach. Zobaczymy. Fajnie, wiesz, Anitka się świetnie pokazała z Magdaleną Sormonową, dała rewelacyjną walkę taktyczną i wiemy doskonale, że e, ma ogromny potencjał i medialny, i wiesz, i jako zawodniczka. No i co, czekamy na rywalkę i walkę bierzemy. Myślę, że to będzie w ciągu kilku miesięcy.
Kuba Wikłacz, trylogia z Sebastianem Przybyszem, czy coś innego? No.
Wiesz co, no nie ma innego wiesz, wyjścia, wiesz, no odpalił Antuna w bardzo szybki sposób, e, byłego mistrza i to, kurczę, naprawdę rewelacyjnie. Wiesz, to się samo tak układa. Mieli jedną walkę na A C B chyba, wygrał Jakub, Sebek wygrał z nim w K S W, Jakub jest po dwóch zwycięstwach, wiesz, w tej kategorii dopiero przychodzą nowe postacie. Świetnie się pokazał ostatnio Gruzin Zaruko z Oktopusa, powiem Ci, zrobił na mnie piorunujące wrażenie, bo zajadły strasznie taka praca zapaśnicza typowo kabibowa. Fajny zawodnik. Ten drugi tak naprawdę nie pokazał nic, bo ten mu wszystko wyeliminował. Nie mógł pokazać, bo mu wszystko wyeliminował. No jest jeszcze, nie zapominajmy, Patryczek Surdyn, który się rozwija coraz bardziej. Wiesz, też dostał na dzień dobry. Tak naprawdę obydwoje my, my ja i K S Wśmy mogli po tego chłopaka popsuć, bo na dzień dobry bierze Stasiaka od razu. Potem dostaje Jakuba Wikłacza i dopiero teraz dostał walkę, która pokazała, że jest ogromny potencjał i nadal będzie wygrywał. Chłopak ma rekord sześć dwa. Patryk jest naprawdę świetnym zawodnikiem i będzie się rozwijał i K S W będzie miało z niego naprawdę pociechę i pewnie jeszcze będzie chciał zrewanżować się Kubie. No i to znowu pojedynek arnoxowy, ale też tak jak powiedziałeś, no, w tej kategorii wagowej uważam, że zestawienie Sebastian Przybysz kontra Jakub Wikłacz będzie na pewno sztosem i, i rewelacyjnym zestawieniem na walkę o pas.
Kto jeszcze z najbliższych w czasie będzie z twoich podopiecznych się bił?
No mamy teraz sobotę, wiesz, Bartek Gładkowicz, Real Fighting Arena w Słowacji, Bratysława, czesko-słowacka Federacja, która wchodzi mocno z przytupem na rynek tam swój, czesko-słowacki. Zakontraktowała już dużo zawodników, którzy byli w oktagonie nie tylko. Są zasobni, mają jakieś możliwości. Sam jestem ciekaw, jestem zaproszony, lecę dwunastego do nich teraz tutaj w sobotę, zobaczymy, jak to wygląda, jakie mają perspektywy, mamy jakieś plany. Już zaplanowali pięć czy sześć gal do przodu, czyli w tym roku jeszcze będzie chyba pięć, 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 pięć gal. Bartek bije się w fajnym zestawieniu, wiesz, bo z zawodnikiem, który na oktagonie znokautował, pokonał Naruszkę, więc duże wyzwanie. Dobry stójkowicz, mocny, mocno bijący. No ale no zobaczymy. No Bartek się dużo rozwinął w Oktopusie. Zresztą wiesz, tam też w Oktopusie się fajnie dzieje. Dawid Pepłowski jest bardzo dobrym trenerem młodego pokolenia, który gdzieś tam się z nimi nawet też i bije i tak dalej, i tak dalej, to rozwija. Do tego te dwa czuby, Pawlak i Bartosiński, mocno nakręcają tą całą koniunkturę, do tego Bartek się tam do nich, do tego jest Krakowiak, e, Krakusek i oni też się wszyscy tam mocno mentalnie budują i widać, że to przynosi efekty. Także miejmy nadzieję, że Bartuś wygra. A potem co? No potem mamy, no wiadomo, K S W, kolejne zestawienia w dwudziestego drugiego któregoś tam Babilon jest, także na tym Babilonie też będą tego. No i ja tutaj, no co, no K S W, Adam Tomasik, tak, dziewięćdziesiąt trzy kilo, tak, bardzo potrzebna kategoria, która jest tak naprawdę nam wszystkim w Polsce potrzebna i mamy fajnych zawodników, bo Janek i Czarek pokazują, że można się bić na wysokim poziomie, Łukasz Sudolski tak samo. No to co, no to będzie chciał pokazać, że to z Omarem Sa było tylko przypadkiem i że jest duży w nim potencjał. Ma naprzeciwko siebie też młodego chłopaka, który też mu nie poszła pierwsza walka. No i co, no trzeba tą walkę wygrać, krótko jest zwięźle. I kolejnym zawodnikiem Artnoxa jest Piotruś Kasprzak, który zostaje wypożyczony z Babilonu na tą jedną walkę, no bo to jest rodzinne jego miasto, Radom, pełno kibiców, za nim tak samo jest. No, fajnie jest, jak na przykład są wszyscy inni jego koledzy, którzy walczą też w K S W, a tu udało się tak mu pomóc i Federacja K S W też wyszła na plus. Babilon jest też zadowolony, że jego zawodnik będzie mógł się pokazać na takiej gali w jego mieście, no to to jest fajne zestawienie. A sam wiesz doskonale, bo ja uważam, że ten chłopak jest, wiesz, ma coś sobie takiego magicznego, jeśli chodzi, wiesz, o to, co ja kocham, czyli brazylijskie jiu-jitsu i, i dawno nie widziałem tak zawodnika e, i po Kleberze Koike, który tak przekłada t-, tą dyscyplinę i ten sport do M M A, bo wiesz sam doskonale, że bardzo dużo zawodników ma świetne jiu-jitsu, ale jak przychodzą uderzenia, to się zaczyna to inaczej, e, wiesz, układać i zaczyna inna gra, a ten chłopak robi to fenomenalnie i, i ma dobrego zawodnika, bo ma dobrego Brazola, który na pewno, e, jak samo nazwa mówi, brazylijskie jiu-jitsu, ma to w palcu i będzie tego i mi się wydaje, że tutaj może być fajny highlight w, w Piotrku Kasprzaku, a, a to jest, uważam, że jeden z największych talentów w, w tej kategorii wagowej.
Nie no, tutaj też się zgodzę z moim szanownym rozmówcą, drodzy widzowie, Piotr Kasprzak. Uwielbiam gościa oglądać, Pozdrawiam Łukasza Bilskiego, trenera. Eee, I tak.
Również pozdrawiam Łukasza.
I to będzie dobra walka. To będzie dobra przynajmniej dyspozycja na pewno Kasprzaka, który na takim K S W będzie się chciał pokazać z rewelacyjnej strony. Natomiast Artur, kiedy walka z Pasternakiem?
No widzisz, i teraz e, może tak, może teraz ja ci też zadam pytanie, bo już na to e, już odpowiedziałem i, i w, e, w krótkim takim moim komentarzu i tak dalej, i tak dalej. Jak to jest, że na początku e, freak fightów, e, czy tam różnych innych postaci, e, ci freak fightowcy i tak te różne postacie wyzywały zawodników do walki, pamiętasz? A teraz się zmieniło to wszystko i zawodnicy wyzywają, można powiedzieć, menadżerów, e, trenerów, e, może trenerów nie do końca, różnych e, osoby związane z M M A, żeby zyskać co, bo ja nie, to wiesz, kompletnie tego nie rozumiem. Nawet jak są jakieś formy przekazu i wiemy obydwoje, że e, gdzieś e, za tym są osoby trzecie, które podpowiadają, e, his-, wiesz, narrację pewną, no to to jest, kurczę, uważam, że słabe i bardzo słabe, a, a odnosić się do tego w jakikolwiek sposób, tylko szukając dla ludzi atencji, no wiesz, tego nie, nie będę wchodził w ten, wiesz, klimat, bo to nie ma najmniejszego sensu, bo wiesz, te wszystkie portale, które podchwycują i z każdego słowa wyciągną, wiesz, o sytuację, żeby tylko się klikało i tak dalej, i tak dalej. Nie ma sensu. Ja odpowiedziałem, no, super, cieszę się, doceniam, że tak, wiesz, e, doświadczony zawodnik i e, z ponad dwudziestoma dwoma parę chce bić się z emerytem czterdziestopięcioletnim, no to super fajnie. Będę o tym pamiętał.
Właśnie ja w ogóle nie znam genezy jakby konfliktu, ale też nie chcę w sumie poznawać, bo, bo, bo jakby myślałem, że teraz coś powiesz. Widziałem tylko to wyzwanie i widziałem twoją odpowiedź, że właśnie i mało tego, chyba Marcin Sianos gdzieś tam się odezwał, że, że jak coś, to on może się z nim bić.
Tam wielu się odezwało chłopaków z Artnoxa, wiesz, bo to nie tylko Marcin Sianos, tak naprawdę, no Marcin Sianos też, e, wielu chłopaków, Przemek Zwoniarek, Michał Pietrzak, kilkunastu chłopaków zawsze tego, bo to wiesz, no tak między nami, tak normalnie ludzko, e, e, jakby to powiedzieć, no kurwa, trze, wiesz, e, to są zawodnicy, to są ludzie, którzy tak naprawdę spędzili całe życie na swojej, na tej macie, mają, to jest tak naprawdę też ich zawód, ich praca, czerpią z tego fundusze i tak dalej, i tak dalej. I żeby się dzisiaj zmuszać do takich rzeczy, żeby w taki sposób reagować i robić tego, żeby, nie wiem, szukać tego, no bo nie mam zielonego pojęcia, w jakiej formie ma to być odbierane i wiesz, godząc się, robiąc opcję, która dałaby taką walkę i tak dalej, i tak dalej, no to, to chyba niekoniecznie. Ale tak, masz rację, dużo w Artnoxie jest zawodników, którzy na pewno mogą tego, już jeden wygrał tak naprawdę, Łukasz Sudolski, także spokojnie.
Samo zakończenie, Artur, bo jeszcze powrót do domu was czeka zaraz, z Warszawy kawałek drogi. Yy, imprezka się szykuje chyba, tak? Czy to oficjalne, nieoficjalne? Nie wiem, mogę mówić, nie mogę mówić.
Możesz mówić delika- powolutku, tak, jak, naj, jak najbardziej. No wiesz, mamy te pięciolecie. E, będę chciał w jakikolwiek sposób e, zaprosić wszystkich moich asów, żeby przyjechali. Będziemy to, e, odbędzie się to we Wrocławiu. E, czekam jeszcze za dokładnym potwierdzeniem daty, bo też e, chcę jakąś taką fajną knajpkę, żebyśmy się spotkali, posiedzieli, pogadali też przy okazji, jakby wpadniecie, będzie, będzie fajnie. No wiesz, no pięć, pięciolecie ostatnio Artur Ostaszewski miał. E, to jest też taka fajna rzecz na to, żeby ich trochę zintegrować, posiedzieć, pogadać. Z drugiej strony, no wiesz, no jest co świętować, nie? No bo to jest kupę ciężkiej pracy, nie? Wszyscy um, widzą tak naprawdę, e, nie, może tak nie widzą tej ciężkiej pracy, bo tych moich pozakulisowych rozmów, tego, tej jazdy, tak jak dzisiaj, wiesz, też byłem, zanim tuśmy się spotkali, zanim byłem też w kanale sportowym, to też miałem spotkanie w K S W, też często rozmawiam ze z federacjami, szukam tych możliwości, tych walk dla zawodników i nie tylko, też sponsorów, ludzi, którzy pomagają Artnoxowi, ludziom, którzy pomagają tym zawodnikom i, i tak pokieruję ich karierami, żeby była to najlepsza droga dla tego zawodnika i to jest ciężki kawałek chleba, który też wypatrza czasami moje prywatne życie, no bo e, to nie jest praca, do której idziesz rano o godzinie szóstej i wracasz o godzinie czternastej, albo idziesz o godzinie dziewiątej i wracasz o godzinie siedemnastej. Tylko czasami to jest całe wieczory, całe noce. Jak zauważyłeś i poznałeś mnie na tyle, to też ja jeżdżę na galę, tak? Nie siedzę w domu, nie załatwiam czegoś przez telefon, nie i potem tylko zbieram z tego profit, tylko też poświęcam swój czas, spędzam z nimi tego, jestem na nich z nimi na każdej gali, próbuję być na każdej gali, jestem tego osobą, która tak naprawdę też bardzo przeżywa te walki, który też mocno się integruje z tymi zawodnikami. Czasami płacę za to tego, bo wiesz, życie jest też takie, że ludzie są różni, nie? Jeden będzie wdzięczny za to, co robisz, drugi będzie po prostu tylko czerpał korzyści w pewnym momencie, jak przyjdzie lepsza oferta, to dzień dobry, cześć i czołem, a niektórzy są tacy, że po prostu są wdzięczni i robią tą pracę. I też ludzie, którzy otaczają się, bo niektórzy są ze mną i ci tym sponsorom tutaj dziękuję z całego serca, bo ci ludzie są ze mną od samego początku. Wiesz, myśmy zaczynali jako tak naprawdę raczkujący grupa menadżerska z kilkoma zawodnikami. To są tacy pierwsi zawodnicy, to był też Michał Michalski, Dominik Zadora, Andrzej Grzebyk właśnie, Szymon Dusza, wiesz, Michał Pietrzak. To byli ludzie, którzy tak byli, to były początki tych wszystkich tego. Reszta to później ewoluowało, dochodzili inni zawodnicy i tak to urosło, nie? Urosło to w fajny sposób, wiesz, na tyle, ile mogę, na tyle, ile się staram i na tyle, jak widzisz, to jest dużo pracy, dużo wyrzeczeń, ale też to lubię, wiesz, też to lubię, ja tym żyję. Cieszę się czasami, oczywiście jak czasami gdzieś mnie ktoś przeturla z nich, albo przekula, albo da lekcję i tak dalej, albo ja stawię sobie tego, to też jest to dla mnie fajne, bo wiesz, ja też z nimi trenuję czasami, ale to Dopiero teraz, po tych pięciu latach tak naprawdę, możemy w tym roku zebrać kilka takich, wiesz, tych trofeów, które będą kluczowymi i tak jak ci powiedziałem wcześniej, ten Brzeski w tym U F C, tutaj te asy o pasy w K S W, mieliśmy już pasy Fenu, mamy pasy Babilonu, w tym roku też będą dwie walki Artnoxów w Babilonie, pewnie o pas, bo tak się układa kolejka, jeśli chodzi o, jeżeli Piotr Kasprzak wygra walkę na, w Radomiu, no to to jest walka o pas na Babilonie. E, są chłopacy w osiemdziesiąt cztery, którzy muszą wziąć pas po, po, e, szybciutko po e, Pawle Pawlaku. Na Fenie mi się też e, szykują dwie walki o pas, e, które już jeden to jest Kamil Kraska, który sobie już to utorował świetnym zwycięstwem wcześniejszym. Także wiesz, no ten rok może być kluczowy. No to bo chyba to by było takie, wiesz, super zwieńczenie tych moich pięciu lat e, i takich tej pracy, która teraz przyniesie te, te żniwa i te pasy. E, no bo to też jest fajne i wiesz, i dla nich też, że wiesz, rosną i medialnie, i finansowo, że wiesz, ja bym tak zawsze chciał, żeby ten zawodnik nie musiał już pracować, żeby oni mogli tak sobie postawić to życie i, i mieć, utrzymać to życie, że będą tylko, jakby to powiedzieć, trenować, do tego się przykładać i będą mogli funkcjonować normalnie w tym życiu, mając na jakieś swoje potrzeby, nie musząc chodzić do drugiej pracy i startować, tak jak Sebastian Rajewski, bo Sebek Rajewski tak naprawdę w tym roku, w zeszłym roku po prostu wziął też urlop ze straży, bo jest strażakiem. No i chce posta-, postawić to na jedną, wiesz, tego i tak naprawdę wóz albo przewóz, no bo teraz trzeba to wszystko zrealizować, żeby mógł dostać godne pieniądze, walczyć o te najwyższe cele i z tego wyżyć, nie? Bo sam doskonale wiesz, że to też jest często wykładnia kilku innych rzeczy, żeby nie dosyć, żeby być topowym zawodnikiem, to jeszcze być zdeterminowanym, jeszcze mieć wokół siebie ludzi i sponsorów, którzy dadzą ci normalnie funkcjonować i być tym, kim chcesz być.
Także co, drodzy widzowie, początek kwietnia, pięciolecie grupy menedżerskiej Artnox, a K S W jest dziewiętnastego marca? No to dziewiętnastego marca jedenastolecie portalu mymma, także też będzie co świętować na K S W, no bo to tak wypada, dziewiętnastego marca, jedenastolecie, no.
Jedno stulecie? Już jesteś stary dziad.
Ja jestem stary dziad, ale mam młodych rozmówców, także co, jakoś razem wspólnie trzymamy fason.
<laughs> Dokładnie.
Do zobaczenia w takim razie.
Ja również dziękuję i widzimy się na K S W, tak? Polecam, oglądajcie Jara, bo robi dobrą robotę. No i pierwszego kwietnia mam nadzieję, że w Prima Aprilis, jak ci nie zadzwonię i powiem, że to jest nieaktualne, to, nie, to przyjedziesz i będziemy sobie gdzieś tam wspólnie świętować, rozmawiać i, i pogadać.
A ja ci w prima aprilis powiem, że jestem w środku drogi, nie? W połowie.
A ja ci wtedy powiem, że to nie Prima Aprilis, nadal aktualne. Także pozdrawiam serdecznie.